Dzień dobry. Szanowni Państwo, no już wiecie, jak się nazywam. <laughs> Jestem z Centrum E-Zdrowia. I chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o platformie usług inteligentnych, która no jeszcze jej nie ma, w przeciwieństwie do produktu, który był poprzednio prezentowany, ale mamy nadzieję, że się pojawi i nie będzie tylko marzeniem, ale stanie się rzeczywistością. Ja osobiście nie lubię sformułowania sztuczna inteligencja, bo nie ma czegoś takiego jak sztuczna inteligencja. Jest sztuczna prawie inteligencja, nie wiem, no jak to inaczej nazwać, no ale na potrzeby <laughs> dzisiejszej prezentacji będziemy i rozmowy używać tego sformułowania sztuczna inteligencja. Jakieś dwadzieścia trzydzieści lat temu sztuczna inteligencja była dostępna dla szerokiej publiczności w filmach fantastyki naukowej, literaturze. Ja osobiście uwielbiam bajki robotów Lema i smoki prawdopodobieństwa. Ale wiemy, że przeważnie jawiła nam się jako taki najeźdźca, intruz, który ma zniszczyć ludzkość, zawładnąć tą ludzkością. W Matrixie zresztą to się wydarzyło. W Terminatorze prawie się wydarzyło, prawie się udało. Na szczęście Sarah Connor nas uratowała. I możemy mówić o tym, że przygotowujemy tą platformę. Hmm. Obszary zastosowań sztucznej inteligencji no w Polsce i nie tylko w Polsce są oczywiście Państwu prawdopodobnie znane. Tak? Naj, najbardziej popularne to jest diagnostyka obrazowa, wsparcie diagnostyki obrazowej. Ale są też systemy i modele wspierane sztuczną inteligencją, które wspierają zarządzanie procesami szpitalnymi. Są takie wdrożenia jak robotyka w pielęgniarstwie, gdzie specjalne dedykowane roboty wspierają pielęgniarki w opiece osób z Alzheimerem bądź, bądź zaawansowaną demencją. My przeprowadzamy co roku takie badania stopnia informatyzacji podmiotów leczniczych, czyli krótko mówiąc szpitali, ale nie tylko. I wychodzi nam, że co prawda w zeszłym roku tylko cztery i siedem dziesiątych procent ogółu placówek korzystało ze, ze sztucznej inteligencji. Natomiast wśród tych placówek oczywiście najwięcej to są szpitale. Ale co najważniejsze, widać trend, który mówi nam, że rok do roku to stopień wykorzystania wzrasta o sto procent, blisko sto procent.
To, to oczywiście się rozkłada na, na różne obszary i różne plany dotyczące różnych placówek i, i, i tych różnych obszarów. Platforma usług inteligentnych, którą Centrum E-Zdrowia planuje wdrożyć, ma na celu dostarczyć tym placówkom leczniczym modele i dostęp do sztucznej inteligencji. Tak, żeby te placówki mogły wykorzystywać sztuczną inteligencję do wspierania wszystkiego, co tylko jest możliwe w zakresie, w zakresie opieki nad pacjentami. Tak? No bo tak naprawdę to naj, najważniejsi są pacjenci, a nie, a, a nie same placówki. Platforma sztucznej inteligencji, platforma usług inteligentnych ma, będzie brała udział w całym procesie, który mniej więcej w dużym skrócie Państwo widzicie na tym slajdzie i po środku, po środku właśnie jest zaznaczony jej udział, tak? Czyli od momentu, kiedy pacjent przyjdzie do placówki bądź do lekarza, dostanie skierowanie na badania, ten skieruje tego pacjenta na badania na przykład na rentgen. I zostanie wygenerowane zlecenie, które następnie zostanie przetworzone w placówce medycznej i wysłane razem z, z badaniem obrazowym do platformy usług inteligentnych. Tam sztuczna inteligencja, sztuczna prawie inteligencja, przetworzy to, przetworzy to badanie oraz zwróci razem z wynikiem do, do placówki zlecającej. W ramach tego, tej platformy planujemy oczywiście tak naprawdę stworzyć coś, co będzie można nazwać takim marketplace'em, tak? W ramach których, w ramach którego placówki medyczne będą mogły wybrać dostępne modele wspierające diagnostykę. Na pierwszy etap jest to diagnostyka obrazowa i to w konkretnych obszarach, o czym za chwilę. I będzie możliwa integracja z tą platformą usług inteligentnych zarówno z poziomu RIS-PACS, jak i oczywiście, jeżeli będzie to potrzebne, z poziomu systemów H I S szpitalnych.
Wszystkie, wszystkie dane, które w ramach tej platformy będą przetwarzane, oczywiście będą podlegały pseudonimizacji, tak aby zapewnić bezpieczeństwo i żeby dane pacjentów nie były oczywiście dostępne i przetwarzane przez sztuczną inteligencję. W związku z tym, że mamy do czynienia z wdrożeniem czegoś, co Unia Europejska nazywa A I Act, jesteśmy zobowiązani do ich ochrony. W pierwszym etapie planujemy pokryć w ramach tej platformy pięć obszarów, które zostały wytypowane we współpracy z konsultantem krajowym w dziedzinie radiologii i diagnostyki obrazowej, z panem profesorem Waleckim. Jak widzicie Państwo, jest to wykrywanie nowotworu płuc, nowotworu piersi, diagnostyka udaru niedokrwiennego, diagnostyka złamań i układu kostno-szkieletowego oraz zmian patologicznych klatki piersiowej w oparciu o rentgen. Mamy wizję, aby ta platforma, która jest realizowana w ramach środków otrzymanych z programu K P O, nie zakończyła się tylko na tym obszarze. Chcemy, aby ten, aby ta platforma rozwijała się o pozostałe obszary diagnostyki, również diagnostyki laboratoryjnej, żeby wspierała różne inne procedury, również właśnie między innymi in vitro, ale też terapię genową i holistyczną analizę predykcji zdarzeń medycznych. Ale, co równie ważne dla nas, a łączy się też z panelem, który poprzednio dotyczył innowacji, chcemy, aby w ramach tej platformy powstał ekosystem, w ramach którego startupy, instytucje badawczo-naukowe, yy, uczelnie, politechniki i każdy, kto będzie chciał wykonać i stworzyć nowy model oraz wytrenować go w oparciu o dane, miał zapewniony dostęp zarówno do infrastruktury, wsparcia organizacyjnego, danych medycznych i wszystkiego, co jest potrzebne, aby to się zadziało. Także będziemy wspierać przy pomocy tej platformy usług inteligentnych również innowacyjność. Tu Państwo widzicie oczekiwane, jakie są oczekiwane rezultaty. No, wiadomo, że przede wszystkim chcemy, aby ta diagnostyka obrazowa była opisywana szybciej. Mamy niedobór radiologów, tych radiologów jest mało, oni są obciążeni strasznie, nie wyrabiają, robią bokami i krótko mówiąc, czeka się czasami na opis dwa tygodnie, tydzień czasu. Jakkolwiek badanie robi się szybko, to opis jest trudny, na opis się czeka dłużej. Chcemy też upowszechniać, tak, wykorzystanie i, i możliwości, które niesie ze sobą sztuczna inteligencja w medycynie, ponieważ widzimy, że w niektórych przypadkach istnieje taka niechęć i niedowierzanie, że to po pierwsze może czymś pomóc, a po drugie może być skuteczne. A wszystko wskazuje jednak mimo wszystko na to, że, że tak jest. Tak? Nasze obserwacje zarówno rynku rodzimego, jak i wszystkiego, co się dzieje na świecie, podpowiadają nam, że sztuczna inteligencja to jest przyszłość i szczerze powiedziawszy nie ma od niej odwrotu. Oczywiście będziemy chcieli uzyskać automatyzację, wsparcie w priorytetyzacji, w triażu, ponieważ bardzo często jest sytuacja taka, że na, w szpitalu o, o powiatowym na dyżurze o drugiej w nocy nie ma radiologa. A trzeba podjąć szybką decyzję, bo przyjechał pacjent traumatologiczny, z którym nie ma kontaktu. Została zrobiona diagnostyka obrazowa głowy, no ale ktoś ją musi ocenić. No i w przypadku ratowania życia, owszem, może to zrobić, może to zrobić sztuczna inteligencja. Jakkolwiek cały czas mówimy, że sztuczna inteligencja i ta platforma i te modele nie mają zastąpić radiologów, mają ich wspierać. Mają działać wspierająco, a, a nie, broń Boże, doprowadzić do sytuacji, w której ktoś pomyśli, że radiolodzy są już niepotrzebni, bo sztuczna inteligencja zastąpi ich pracę. To się nigdy nie wydarzy, a przynajmniej za mojego życia. I to w dużym skrócie, co chciałem Państwu opowiedzieć o tym projekcie, który się, mam nadzieję, zakończy już całkiem niedługo jakimś konkretnym wdrożeniem i dostępem do tych usług wspieranych sztuczną prawie inteligencją. Dziękuję bardzo.